O trwającej dyskusji o odwracaniu pól startowych, o nowym Grand Prix, które być może dołączy do kalendarza Formuły jeden, no i o tej najświeższej, bardzo ciekawej aferce z Toto Wolffem, jego żoną i F I A w rolach głównych. O tym wszystkim będzie w dzisiejszym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jedziemy. Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Pomyślałby ktoś, że koniec sezonu Formuły jeden oznacza koniec ciekawych informacji z tego świata i jakżeby się ta osoba pomyliła. Dzieje się i to dużo. Do tej aferki z Toto Wolffem przejdę na końcu. Na początek dwa szybkie tematy. Dzisiaj tak skromnie, jeśli chodzi o tematy, ale na temat tych, tego zamieszania z Wolffem, jego żoną i F I A tam się troszkę rozwinę, a zaczynam od sprintów, bo Formuła jeden potwierdziła już, na jakich torach w przyszłym roku te sprinty będziemy oglądać. Będzie ich sześć, tak samo jak w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim i pojawią się w Chinach, w Miami, w Austrii, w Austin, w Brazylii i w Katarze. Bardzo jestem ciekaw, jak będzie wyglądał ten sprint w Chinach. Może być całkiem ciekawie. Obawiam się Miami i wydaje mi się, że tam może być trochę nudno. To nie jest najlepszy tor pod kątem wyprzedzania, więc umiejscawianie tam sprintu jest dosyć kontrowersyjne, tak to nazwijmy. No i cały czas trwają rozmowy na temat zasad rozgrywania tych sprintów. Tu jeszcze pełnej zgody i takiego pełnego pomysłu na to nie ma. Ma być raczej tak, że w piątek będzie pierwszy trening i jedyny trening, a później po tym treningu kwalifikacje do sprintu. Sam sprint ma być w sobotę rano, później w sobotę po południu tradycyjnie kwalifikacje do niedzielnego wyścigu, no i niedzielny wyścig jak zwykle. To jeszcze nie jest potwierdzone, no i też cały czas jest gdzieś tam w tle dyskusja na temat odwracania miejsc na starcie do tego sprintu. Nie wiadomo, czy chodzi o pierwszą dziesiątkę, która po kwalifikacjach do sprintu by się odwróciła, czyli kto byłby dziesiąty w kwalifikacjach, startowałby z pierwszego pola, czy o całą stawkę, jak to rozwiązać pod kątem punktów, żeby ktoś specjalnie nie jechał wolniej w kwalifikacjach, żeby mieć lepszą pozycję na starcie do tego sprintu. Jestem ciekaw, czy cokolwiek w tej sprawie będą w stanie mądrego włodarze Formuły jeden wymyślić. Jest to trochę kontrowersyjne. Gdyby za to miały być rzeczywiście przyznawane punkty do klasyfikacji generalnej, to na ten moment patrzę to tak na to z lekkim dystansem. Może wtedy trzeba te sprinty oddzielić i zrobić po prostu oddzielną klasyfikację sprinterską, potraktować to jako taki fun race, wyścig dla, dla zabawy i tyle.
Mm, bo jeśli by rzeczywiście tak było z tymi odwróconymi polami startowymi, no to tak nie wiem, jakoś w wielu sprawach nie jestem jakimś konserwatystą formułowych, formułowym, ale to odwracanie pól startowych jakoś nie do końca mi leży. Dajcie znać, co wy na ten temat myślicie, no a my po prostu przekonamy się, czy w ogóle to dojdzie do skutku, bo wydaje mi się, tak moja intuicja, że szanse na to nie są jakieś duże, no ale zobaczymy, może nas czymś zaskoczą. Przechodzę teraz do wyścigu, nowego wyścigu, który w kalendarzu ma nam się pojawić od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, a chodzi o wyścig w Madrycie. Coraz więcej źródeł podaje, że jest to albo pewne, tak twierdzi Joe Saward, dziennikarz, który często, nie zawsze, ale często ma dobre informacje z padoku. Inne portale, jak choćby motorsport kropka com, podają, że te rozmowy są już blisko sfinalizowania i blisko jesteśmy usłyszenia potwierdzenia, że ten wyścig się będzie odbywał. Przejrzałem też hiszpańskie media, tam bardzo wiele na ten temat jest napisane. No i Marca też informuje, że potwierdzenie tego, że ten wyścig w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w Madrycie się odbędzie, jest blisko. Co to ma być za wyścig? Wyścig na torze półulicznym. Nie ma być to tak jak w przypadku Baku czy na przykład Arabii Saudyjskiej po prostu zamknięta ulica, tylko ma to być częściowo po ulicach, ale też częściowo po takim terenie, na którym odbywały się duże targi. Chodzi o teren Centrum Konferencji-, Centrum Konferencyjnego IFEMA i też lotniska Barajas. To ma być taki półstały tor, półpermanentny tor. Miałby się pojawić właśnie w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. No i tutaj się pojawiają pewne kontrowersje, bo do sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego podpisana jest w tym momencie Barcelona, czyli ten tor pod w zasadzie Barceloną. No i wtedy w dwa tysiące dwudziestym szóstym mielibyśmy dwa wyścigi w Hiszpanii. Tutaj hiszpańskie media podają, że mogą być różne rozwiązania. Może spróbują się dogadać tak, żeby Barcelona na ten sezon zrezygnowała z rozgrywania u siebie wyścigu, a powróciła trochę później, bo w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym ma jeszcze jeździć Fernando Alonso i chcieliby tego Fernando tam zobaczyć w, w Madrycie. Dyskusje ponoć cały czas trwają. Są propozycje nitki wyścigowej, one są różne, też różne media podają różne mapki, ale jedna z wersji zakłada, że kierowcy mieliby przejeżdżać przez środek hali, czyli przejeżdżaliby przez taki zadaszony teren, trochę jak tunel w Monako, no tylko że tutaj byłby to po prostu budynek, przejeżdżaliby przez budynek. Coś, coś innego, coś, coś ciekawego. No a jeśli chodzi o finanse, to też taka ciekawostka z mediów hiszpańskich. Mówi się, że za możliwość organizacji takiego wyścigu Madryt ma płacić sześćdziesiąt milionów euro, a jeśli chodzi o koszt zbudowania takiego toru, to ma to być koszt stu milionów euro. Czekamy na potwierdzenie tego, czy rzeczywiście ściganie w Madrycie się pojawi. A ja teraz wykonuję gest zacierania rąk, bo porozmawiamy sobie teraz o politycznej aferce w Formule jeden, czyli o czymś, co ja bardzo lubię. No i kochani, w sprawie tej aferki w ostatnich <laughs> dniach zadziało się bardzo dużo i na początek przejdziemy sobie tak chronologicznie przez to, co rzeczywiście się wydarzyło, żebyśmy sobie to tak ułożyli. Najpierw przedstawienie postaci. Mohameda Ben Sulayema, czyli szefa F I A, znacie, Toto Wolffa też, szef Mercedesa. Jego żona Susie Wolff to była kierowczyni, tak ją nazwijmy, wyścigowa, która jest ostatnią kobietą, która jechała w sesji treningowej w Formule jeden. No i teraz Susie Wolff pracuje dla Formula One Management, czyli dla F O M U, czyli tak naprawdę dla Formuły jeden i zajmuje się seriami kobiecymi. A właśnie w zasadzie zajmuje się F jeden Academy, czyli tą serią, która niejako zastąpiła W Series. No i kilka dni temu, to było w okolicach początku grudnia, magazyn Business F jeden, taki magazyn papierowy, który ma dwanaście wydań w ciągu roku, jest to miesięcznik, napisał, że w padoku były podejrzenia, że Toto Wolff i jego żona mają sobie przekazywać jakieś poufne informacje. No i w tym artykule były cytaty anonimowe, ale od szefów różnych zespołów, że byli zdziwieni, że czasami Toto Wolff na jakichś spotkaniach miał informacje, których teoretycznie mieć nie powinien, wiedział coś za szybko, no i że padły podejrzenia, że no jak to, konflikt interesów, jego żona pracuje w Formule jeden, on tutaj jest szefem zespołu, mogą sobie jakieś informacje przekazywać. I taka ciekawostka, ten artykuł w internecie pojawił się na samym początku grudnia i przeszedł trochę bez echa. Mało kto w ogóle na to zwrócił uwagę, do tego przejdę później, bo Biznes F jeden magazyn to nie jest jakiś, jakieś pierwsze <laughs> źródło informacji, tak to nazwijmy, cytując klasyka. Jak sobie zerkniecie na ich stronę internetową, no to jest to po prostu jakby strona, na której można zakupić ich prenumeratę i, i w zasadzie, w zasadzie tyle. Ale wrzucają też skany dwunastu czy tam piętnastu pierwszych stron i na tych pie-, pierwszych piętnastu stronach był akurat ten artykuł właśnie o tych kontrowersjach związanych z Toto Wolffem i jego żoną. No i kilka dni po tym artykule F I A publikuje oświadczenie, w którym napisali, że jesteśmy świadomi spekulacji, jakie pojawiły się w mediach, mówiących o możliwości przekazywania sobie poufnych informacji między szefem zespołu a pracownikiem F O M. Dział compliance zajmuje się tą sprawą. Dział compliance, czyli taki dział zgodności, dział, który właśnie bada takie kwestie trochę H R-owe, kwestie właśnie tego, czy ktoś nie narusza jakichś takich też etycznych kwestii w swoim miejscu pracy.
No i wybuchła burza, no bo oskarżenia dosyć poważne. F I A zajmuje się tą sprawą, nie poda-, nie padają żadne nazwiska, no ale w artykule było napisane jasno, F I A odnosi się do artykułu, bo pisze, że w odniesieniu do tych spekulacji, więc wiadomo, o kogo chodzi. No i mamy serię oświadczeń. Najpierw Formuła jeden od razu publikuje informację, że po pierwsze jest zaskoczona, że F I A się z nią nie skontaktowała w tej sprawie przed wydaniem tego oświadczenia, a tak naprawdę zdaniem Formuły jeden powinna. No i Formuła jeden napisała, że oni są pewni, że nie dochodziło do żadnych naruszeń na tym polu, żadnych informacji nie było przekazywanych, oni mają swoje procedury za to odpowiedzialne i są pewni, że nic takiego się nie stało. Za chwilę Mercedes wystosował swoje oświadczenie i też napisał, że są bardzo zaskoczeni tym, że F I A się z nimi w ogóle w tej sprawie nie skontaktowała, tylko po prostu od razu wyrzuciła oświadczenie do mediów. No i też zapewnili, że są przekonani, że wszystko jest ok. Swoje oświadczenie też opublikowała Susie Wolff. To oświadczenie jest najmocniejsze. Przytoczę Wam niektóre słowa z tego oświadczenia. Jestem głęboko poruszona i ze smutkiem stwierdzam, że nie zaskoczyły mnie takie oskarżenia. Jest to dla mnie przygnę-, przygnębiające, tym bardziej, że wydaje się, że źródłem tego wszystkiego jest mizoginistyczne zachowanie, próba zastraszenia mnie oraz skupianie się na moim małżeństwie zamiast na umiejętnościach. Jako kobieta działająca przy tym sporcie napotkałam na wiele przeszkód, ale dalej chcę przełamywać bariery i wyznaczać ścieżkę dla kolejnych pokoleń. Najmocniej jak mogę zaprzeczam tym oskarżeniom. Nie wiem, czy tu koniecznie trzeba było odnosić się do tego, że to są jakieś ataki też o podłożu mizoginistycznym, bo nie mamy takiej pewności w zasadzie, no dlaczego? No, no, no jest małżeństwo, ona w tym małżeństwie jest kobietą, no ale gdyby sytuacja była odwrotna, no to by pisali o Toto Wolffie, no, no zostawmy to, ale to chyba nie musiało się koniecznie znaleźć w tym oświadczeniu. W każdym razie, na tamten moment wydawało się, że będziemy musieli chwilę poczekać na rozwój wydarzeń, poczekać na to, co teraz zrobi F I A, czy będą jakieś dalsze informacje w sprawie tego dochodzenia, tego badania tej, tej sprawy. Ale nagle pojawiło się coś, czego nikt się nie spodziewał, no bo były już spekulacje. Kto w takim razie rzeczywiście doniósł jakby F I A na tego Toto Wolffa, kto tam w tym artykule się wypowiadał. A tu nagle, słuchajcie, jak jeden mąż, wszystkie pozostałe, poza Mercedesem, dziewięć zespołów, praktycznie w tym samym momencie, to tam był różnicę kilkudziesięciu minut, publikują w mediach społecznościowych oświadczenie o identycznej treści. Wszystkie zespoły, które mają różne interesy, których, dla których Toto Wolff jest jakby przeciwnikiem, wszyscy piszą to samo. A piszą, że możemy potwierdzić, że nie poszliśmy do F I A z żadną, z, z żadną skargą, jeśli chodzi o jakieś poufne informacje, które miałyby być przekazywane między szefem zespołu F jeden a pracownikiem F O M-u Formuły jeden. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i wspieramy F jeden Academy, F jeden Academy i dyrektor zarządzającą tego projektu, czyli bezpośrednio o Susie Wolff napisali.
bo też jesteśmy w tę serię zaangażowani. Tak w skrócie. Więc nie tylko jakby pokazują światu zewnętrznemu, że hola hola, nie, nie, nas w to nie wciągajcie, bo my tutaj nic wcale nie mówiliśmy, ale też właśnie bezpośrednio Susie Wolff wspierają. No i jeszcze, żeby uzupełnić chronologię, to też chwilę po tych oświadczeniach pojawia się całkiem ciekawy artykuł na B B C. Andrew Benson jego autorem, to jest moim zdaniem jeden z lepszych dziennikarzy, jeśli chodzi o dojścia do różnych informacji w padoku. No i on napisał, że wiele osób takich, które są bardzo wysoko w Formule jeden uważa, wiele osób, z którymi on rozmawiał, uważa, że ta cała sprawa to jest kwestia takiego sporu pomiędzy Toto Wolffem i szefem F I A Mohammedem Ben Sulayemem. Są informacje gdzieś tam za kulisami, że Ben Sulayem nie był zadowolony z tego, jak Toto Wolff w ostatnich miesiącach odnosił się do pewnych spraw związanych z Formułą jeden i tu zarówno chodzi o kwestie publiczne, publicznie wypowiadane, jak i wypowiadane w jakichś prywatnych rozmowach. No i tak wygląda chronologia tych <laughs> wszystkich zdarzeń. Wow, sporo się podziało w ostatnich dniach, a teraz spróbuję dodać taki do tego od siebie drobny komentarz. Aż zrobiłem sobie pauzę, żeby to wszystko sobie dobrze w głowie ułożyć. No to tak, zacznijmy od pierwszej kwestii, na którą chciałem Wam zwrócić uwagę, czyli na źródło tej, tej informacji. Już Wam powiedziałem, że ten magazyn Biznes F jeden może kiedyś był magazynem bardziej opiniotwórczym i renomowanym, no teraz delikatnie mówiąc nie jest. Ja nie przypominam sobie żadnych informacji, które oni przekazywaliby jako, jako pierwsi. Raczej przodują w tym inne media związane z Formułą jeden, czyli Motorsport łamane na Autosport, niemiecki Automotor und Sport, nie wiem, The Race, B B C często ma informacje, Sky Sports ma, ma informacje. No ale Biznes F jeden, no niekoniecznie. Nagle pojawia się tam artykuł, w którym wypowiadają się szefowie zespołów, anonimowo, ale to czemu, jeśli oni rzeczywiście chcieli jakby wypuścić te informacje publicznie i poprzez dziennikarzy pokazać światu, że Toto Wolff robi z żoną jakieś machloje, no to czemu nie poszliby do dziennikarzy, do których zwykle przekazują takie informacje, które chcą, żeby wyszły na, na światło dzienne? To jest trochę, trochę zastanawiające. Nie chcę nikogo tutaj oskarżać ani robić jakichś teorii spiskowych, ale trochę to wygląda jak gdzieś informacja, którą ci dziennikarze z Biznes F jeden dostali skądś, ale nie od tych szefów zespołów. No i mieli coś takiego napisać, żeby F I A, nie wiem, miała się od czego odbić. Po prostu <laughs> wygląda to bardzo, bardzo dziwnie. To jest poważna sprawa i nikt z tych poważnych mediów, tak to nazwijmy, takich informacji w ogóle nie miał. Co więcej, jeden z dziennikarzy właśnie tego niemieckiego Auto Motor und Sport pisał, że rozmawiał z jednym z szefów zespołów już po ujawnieniu tych informacji. On mówił, nie no, jakby nikt z nas w ogóle nie, taki temat się nie, nie pojawiał, że jakby do końca nie wiedzą, o co, o co chodzi. Bardzo w tym wszystkim ciekawe jest to, że zobaczcie, wszystkie zespoły zebrały się w tej sprawie i opublikowały o, o, takie same oświadczenie. Ja się nie, ja nie przypominam sobie takiej sprawy, żeby wszyscy jak jeden mąż, niezależnie czy mają silniki Mercedesa, czy lubią, czy nie lubią Toto Wolffa, czy są największymi przeciwnikami, każdy z nich napisał: nie wspieramy w ogóle Susie Wolff i nikt z nas na skargę do F I A nie szedł. Więc trochę mi osobiście to wygląda jak na taką rzeczywiście może, ja od razu o tym pomyślałem, że to jest taka wojenka, bardziej myślałem po prostu o wojence F I A kontra Formuła jeden, bo na, tych, na tej linii iskrzy od, od już ładnych paru miesięcy, a w zasadzie parunastu miesięcy. Tutaj są informacje z B B C, że może chodzić po prostu bezpośrednio o Toto Wolffa, ale środowisko związane z Formułą jeden, z F O M-em, nagle się bardzo konsoliduje i pokazuje, że są w tym wszystkim razem. Czy Toto Wolff i jego żona przekazywali sobie takie poufne informacje? Tego nie wiem i tylko oni to, to wiedzą. To jest oczywiście sytuacja, która może budzić jakieś kontrowersje. Nie jest to, myślę, jedyna sytuacja w padoku, że ktoś, nie wiem, nawet na niższych szczeblach pracuje w innym zespole, jest w związku z kimś, kto jest w, w zespole Y, jakimś, jakimś innym. Tutaj mówimy o postaciach bardzo wysoko postawionych. Toto Wolff jest graczem wytrawnym. Czy gdyby miał rzeczywiście jakiś graczem politycznym, czy gdyby miał rzeczywiście jakieś informacje przekazywane przez żonę, to siadałby i by je od razu wygłaszał, budząc podejrzenia innych? To mi trochę nie do końca pasuje, ale czy sobie czasami przy śniadaniu o czymś nie porozmawiają, co tam usłyszeli na korytarzach? Tego nie wiem i tego nie jestem w stanie, w stanie rozstrzygnąć. Więc słuchajcie, no, sytuacja jest niezwykle ciekawa. Za kilka dni mamy rozdanie nagród F I A, tam będzie Mohamed Ben Sulayem, będzie pewnie Christian Horner. Zobaczymy, czy jakoś się będą do siebie w ogóle odnosić w tej, w tej sprawie, bo tam w zeszłym roku to tak dziwnie wyszło, tam się dziwnie poklepywali, jakieś dziwne, dziwne teksty Mohamed Ben Sulayem mówił do, do Hornera. Jestem ciekaw, jak będzie tym razem. Mohamed Ben Sulayem wydaje się być gościem, który, jeśli prawdą jest ta linia, że to jest spór między Formułą jeden a, a między F I A a Formułą jeden łamaną na Toto, Toto Wolffa, no to widać, że jest graczem, który pff, idzie po wszystko i jakby nie boi się <laughs> niczego i nikogo. Mówi, tak, nie spodobało mi się to, co Wolff powiedział, no to w takim razie cyk, proszę bardzo. Jego żona w F jeden, wypuszczamy taką informację, to jest wizerunkowy problem dla, dla Mercedesa. Gdyby nie to oświadczenie wszystkich innych zespołów, to byłoby to jeszcze poważniejsze dla, dla Mercedesa pod kątem wizerunkowym, bo bardzo szybko wszyscy lubią przykładać łatki różnym zespołom i tak jak wielu twierdzi, że Red Bull to na pewno oszukiwał z tymi y, limitami budżetowymi i to są oszuści i dalej takie komentarze się, się zdarzają, no to tutaj też już widziałem serię komentarzy, jakby niezależnie czy ta sprawa już została przez F I A zbadana, czy nie, no to niektórzy już swój wyrok wydali. Poczekajmy na to, co w ogóle F I A w tej sprawie ustali, czy cokolwiek ustali, czy to, to gdzieś się rozejdzie po kościach. No nie wydaje mi się, powinni jakieś wydać tutaj oświadczenie. Bardzo, bardzo <laughs> jestem ciekaw, co tu się będzie dalej działo. Będę to śledził, będę zbierał te informacje dla Was. Kolejny odcinek na pewno w przyszłym tygodniu i aż szkoda, że mamy zimową przerwę, bo tak mielibyśmy wszystkich szefów w padoku i można by każdego przepytać, czy nie pasuje Ci to, że Toto Wolff pracuje w Mercedesie, a jego żona pracuje w, w Formule jeden. I tyle. Plus, wiecie, to nie jest jakby sytuacja bardzo świeża, ona od pewnego czasu te, to, to stanowisko zajmuje, więc można było to zgłaszać wcześniej. I gdyby szefowie zespołów rzeczywiście inni, gdyby bardzo im to nie pasowało i gdyby chcieli rozpętać burzę, wydaje mi się, że robiliby to mądrzejszymi kanałami niż Biznes F jeden. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Dam, dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie, a ja Was zapraszam już teraz na kolejny odcinek wkrótce. Dzięki za dziś, trzymajcie się. Cześć, cześć.